Raz, dwa, trzy. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku. Jestem zawsze gotowy, by walczyć. Walka to moje drugie imię. Ale chwila. Przecież na drugie mam TheBartek. A no tak. No to walka na trzecie, sorry. Konkuruję z innymi i mi to bardzo dobrze idzie. Moim marzeniem jest nagrać jakiś hit, który każdy będzie zapętlał na głośnikach. Ja nigdy nie mogę śnić, nie mogę się z tym borykać. Nowe spojrzenie i nowy bajer krążą nad nami, żebyśmy się zmienili i nie byli tacy sami. Trzeba czasem zmienić reguły, zmienić wszystko, stać się kimś lepszym. Czas wznieść się wysoko do góry, nawet jeśli nie jest się świętym. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku. Kiedyś mały dzieciak, a teraz już ktoś zupełnie inny. Swój znak zodiaku mam napisany na plecach i wcale nie jest dziwny. Mogę pojechać wszędzie, nawet na koniec świata. Będzie jak będzie, ale nie ma mowy, że na dół spadam. Nieważny jest czas, ani żadne pieniądze. Zniszczę każdego, kto mi stanie na drodze. Na dłoniach diamenty, a na szyi chain. Tylko czy mi to coś da? Muszę zastanowić się. Nowy TheBartek, nowa osoba, zupełnie nowe zachowanie. Uwierzcie mi, to nie była łatwa droga. Ale uwaga, uwaga! Teraz się tym nie przejmujmy, tylko tańczmy. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku. Nowa płyta, nowy numer, nowy szlagier. Życie bez skrupułów, pozbawionych jakichkolwiek manier. Pęka bajka na pół, lesie rum. Nowa płyta, nowy numer, jestem gotowy do ataku. A mistrz to mój znak zodiaku.